Cześć, dziś mamy 6 marca i Bitcoin handluje się w zakresie 22 400. W tym wideo podzielę się swoimi myślami o lokalnej sytuacji na rynku. Jeszcze jak Bitcoin mieliśmy po 23 600 26 lutego opublikowałem post w Telegram kanale o tym, że oczekuję możliwy spadek rynku oraz sprzedałem część swoich monet, tak żeby mieć stablecoin, żeby odkupić dołek. Tu macie post, a ilość monet, które trzymam dla odkupu, można zobaczyć, klikając w przypięte wiadomości. I tu macie mój portfel i prawie 18% mam w USDC. Wracajmy do wykresu i od razu powiem, że moim zdaniem globalnie Bitcoin znajduje się w byczej, czyli wzrostowej fazie. Natomiast w tym wideo porozmawiamy o lokalnej sytuacji i ja przewiduję dołek, przewiduję, że możemy spaść w zakres 20-21 tysięcy. Na wykresie zaznaczyłem to tym zielonym blokiem, blokiem zakupu, gdzie ja zamierzam kupować krypto. Kupować będę wyłącznie altcoiny. Przyglądam się do kupna Atom, DOT, Aptos, ICP, IMX, możliwie dojdą do jakieś inne monety. Decyzja będzie uzależniona od ceny, którą da nam rynek na konkretną monetę w momencie. Czy możemy spaść niżej bloku zakupu? Tak, ale nawet jeśli, myślę, że to będzie bardzo chwilowe i trzeba będzie niesamowicie szybko podejmować decyzję. Czy możemy nie osiągnąć bloku zakupu? Również to jest możliwe. Ja nie znam przyszłości, tylko dzielę się swoimi myślami, analizując te dane, które obecnie mam. Ze zmianą sytuacji na rynku będę też zmieniać swoje decyzje i informować Was w Telegram kanale. Czy odbicie w górę jest możliwe od danej ceny? Tak, dlatego również nie sprzedałem całego portfela. Natomiast moim zdaniem jest to mało prawdopodobne. Najpierw musimy jednak zlikwidować longi i to będzie dobre paliwo na bardzo fajny wzrost. Myślę, że spokojnie możemy osiągnąć 30 tysięcy po BTC. A ja mam na imię Michał, jesteście na kanale Crypto Stars. Cześć!